Powiedzieć, w sumie moim zdaniem nie bardzo pasuje. E, poza faktem, że może zwyczajnie kogoś wyciągnąć i przechylić szalę taką, jakby mm, zrobić sześć na pięć, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o drugą drużynę,
A.
myślę, że plan mają dosyć podobny, tylko trochę inne wykonanie, ponieważ nie mają na przykład Xin Zhao, ale mają Malphite'a.
O, Malphite to gruba skała, taka skała, która się po prostu wbije i ich wszystkich podrzuci, nie? <laughs>
Tak, zasięg, jakby grubość jego zasięgu ultimate'a akurat na te ciasne korytarze w lesie powinien wystarczyć. Ale to wszystko no, zależy od tego, jak się ustawią, prawda? I Yasuo też y, będzie wtedy utrzymał ich w powietrzu, Fiora uderzy z talonem.
No, to jest właśnie...
Ten za to będzie, ten będzie za to służył, żeby ich jakoś zatrzymać, żeby to mogło się nastać, albo, albo natomiast może na końcu to zrobić. Zamiast tego. Na końcu jak już wszystko będzie się kończyć, a oni jeszcze jakimś cudem przeżyją.
No, ja, ja się po prostu obawiam, że ta drużyna czerwona, jak się wejdzie wszyscy tak właśnie razem, tak jak teraz w tym krzaku właśnie tak próbują być w kupie i sięgnie właśnie Ultimate Malphite'a, to po prostu ich tak zmiecie z płaszczyzny ziemi wręcz.
No,
No jeszcze Shen po prostu, jeżeli do, dobiegnie, raczej do drepta wręcz, Ninja, jeszcze zarzuci właśnie tego masowego taunta, to myślę, że czerwoni przegrają z Kretesem.
tak naprawdę zależy od tego, kto <laughs> pierwszy kombosa wyłoży. I w ile osób.
No, najwięcej właśnie, czy będą właśnie tak zestakowani ze sobą, czy też będą właśnie tak może czekali, wymuszali, a właśnie tego Ultimate'a Malphite'a, aby właśnie poszło w końcu na te dwie osoby, powiedzmy, trzy osoby, aby, aby właśnie stracić to. Ten, nie wiem jak to ująć, element surprise, czy to jest zaskoczenia, ale przyjrzyjmy się.
Myślę, że czerwoni są bardziej nastawieni na wyłapywanie pojedynczych celów, bo mamy Tarika, który stunuje tylko jedną osobę. No i mamy Skarnera, który też tylko na jedną osobę się uwzie, prawda? Weźmie, nie wiem.
No, nie odpuści wręcz. No widzę, że to jakoś żadnych inwazji nie było, przeciwny las, nic, żadnych jakichś ryzykownych gier. Znaczy ta gra bardziej będzie wyglądała spokojnie, choć teraz przez chwilę było widać, że
Skarner dosyć ryzykowo.
Yasuo jest na samej górze i tak no już potrzebuje pomocy, jest problem. Ale dzięki temu na przykład Fiddlowi dają taką możliwość wejścia do tego lasu, coś tam zrobienia, pofarmienia. Widzę, że <laughs> drużyna niebieska teraz weszła ostro do tego lasu i karze, że tak powiem, tego biednego Skarnera.
O, chyba za głęboko.
Znaczy Skarner sam siebie przez wilki prawie całe życie stracił i Fiddlestick mu pomagał. Natomiast czerwoni nie wykorzystali tego faktu, że Fiora co tak biegała i yy, Xin Zhao atakował.
O! Taric się złożył.
Mamy pierwszą krew. Niestety Lord Gemu zginął. <laughs>
Oddał swoje drogocenne gemy. Znaczy kryształy, czy tam klejnoty. O właśnie, klejnoty.
Klejnot. Tak to był.
Tak, pamiętasz ten sławny tekst Wizego, a chcesz zobaczyć moje klejnoty? <laughs>
Właśnie pana klejnotów, rycerstwa, ten, klejnot rycerstwa cytował.
A bo też go przekupili, taki z niego rycerz. Raczej najemnik.
Zamiast pieniędzmi to klejnotami.
No, przekupuje ich.
Można go wynająć.
Nie tyle co przekupuje, tylko jest podatny na łapówki właśnie w formie klejnotów.
Ten tutaj chyba lubi atmetyzm, bo taki, takie kolory. Dobrze, <laughs> może skupmy się na samej rozgrywce.
Nie no, bez przesady, bo to, to jest właśnie kluczowy element w, w, ro, znaczy rozgryzieniu taktyki, jaką sprawuje tej Taric. No ale widzimy tutaj pojedynek właśnie, który wygrywa zdecydowanie drużyna czerwona. Jeszcze kruki przeleciały po drużynie niebieskiej, wręcz obiły tą drużynę. No nie wiem, niebiescy muszą się koniecznie wycofać z tego pola bitwy, e, zregenerować siły, choć widzę, że czerwoni wykorzystują tą właśnie szansę, że niebiescy się wycofali, choć tu nadal trwają jakieś pojedynki w tym lesie. No pada Skarner, natomiast umiera za to Talon.
Niebiescy nic nie mogą zrobić, bo wszyscy byli ranni, a widać tam dwóch było poza pozycją i zwyczajnie zginęło z tego powodu. Czerwoni wykorzystali fakt, że oni nie mieli życia, ale jednocześnie <laughs> na górze nic się nie dzieje, ten exp nie jest wykorzystany.
No to Yasuo też za dużo, że tak powiem, rzucił się na, na przeciwników tych niebieskich, prawie pod wieżą i no, no wieża go szybko sfokusowało i wręcz pyk, nie ma go. Ja jeszcze tutaj włączyłem e, czat Twitchu, więc także obserwuję oko na Twitchu, także możecie pisać jakieś tam komentarze, chętnie je odczytamy. No tutaj Shen złapany, no ewidentnie. Nie mógł, że tak powiem, uciec z tego uścisku Tarika, Skarnera, no Fiddlesticka. No jeszcze Xin Zhao nabił na, na Dzidę i wręcz go <laughs> nauczył grzeczności.
Ten podjął ryzyko, no chciał y, rzucić swoją kataną w miniona, żeby zgarnąć te parę groszy i <laughs> sam oddał więcej przeciwnikowi, no niestety. Podejmuje się ryzyko. Trzeba się liczyć z porażką.
No zobacz, drużyna, drużyna czerwona jest bardzo agresywna, nie?
Tymczasem
Od początkowej może tam fazy gry, kiedy właśnie to niebieski, niebiescy odwiedzili dżunglę przeciwnika, to teraz wygląda to całkowicie, całkowicie inaczej. Pole bitwy jest bardziej albo po środku, albo całkowicie po stronie niebieskiej. No źle to wróży, myślę.
oni zdecydowanie e, mają lepszą współpracę, przynajmniej póki co. Aczkolwiek może to się niedługo e, zamienić, bo właśnie widzimy na dole, co się dzieje.
No, Twitch pad.
Dwóch czerwonych zostało złapanych, czerwony Skarner został e, też złapany, ale chyba się wyliże z tego. Niebiescy wzięli się w kupę, zostali <laughs> bez, bez skojarzeń. No, zebrali się, przejęli punkt kontrolny i w tym momencie odzyskali, co to stracili, a nawet mają lekką przewagę w złocie.
A jak myślisz, czy wa- ważne jest właśnie te przejmowanie tych punktów kontrolnych? Czy coś to w ogóle im daje? <laughs> Czy jest sens?
Na tym etapie gry niekoniecznie, ale później jak najbardziej, bo mamy tam, jak dobrze pamiętam, ma plus dziesięć procent A D i A P. Wtedy to na pewno coś daje, a w tym momencie no to jeżeli chodzi o statystyki, dużo to nie daje, ale zawsze więcej złota, więc
No, przynajmniej jedno, jeden punkt na mapie, o który warto walczyć, no o ile warto, no to już wa- to własnej opinia, ale no wiadomo, gdzie wszyscy będą, gdzie wszyscy będą walczyć, więc takie miejsce zbiórki bym nazwał, chodźcie walczyć, to wiecie, gdzie nas znajdziecie po prostu.
myślę, że warto, ale nie można też przesadzać z próbą obrony tego, no punkt nie jest tyle warty, co życie. Przynajmniej na tym etapie rozgrywki.
No chyba się tutaj drużyny wszystkie zbierają, choć tutaj widzę, że Skarner nadal próbuje właśnie wykorzystać tą chwilę, że jego przeciwnicy w piątkę się zbierają, a on na przykład wchodzi do tego lasu, farmi dodatkowo, że tak powiem, dodatkowo ma możliwość zdobycia dodatkowego z Wolda.
Dziwi mnie trochę fakt, że oni się tak... Pra... <laughs> Oni grają prawie Arama na środku, znaczy na dole.
O, o, leci kop, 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 kop! No i zobacz, jak pozamiatał ten, <laughs> ten fiddlestick kop, kop, kop. <laughs> Chyba zabił trzy osoby, jeżeli dobrze widzę. Tutaj jeszcze jakieś niedobitki, Shen i jeszcze Yasuo, niedobitek, ale no miniony przeszkadzają.
Prawie wszyscy już przeżyją.
Może nie tyle miniony, co <laughs> zwyczajnie wieża. No ale i tak już by nikt go w tym momencie nie dogonił.
No, wieża zdecydowanie padnie.
Błędem niebieskich w tym momencie była zła pozycja trochę, no bo nie przewidzieli tego szaka, to po pierwsze, a po drugie nikt tego Fiddlesticka prawie nie bił. On tam stał i <laughs> miał z dwadzieścia procent życia i nic się z tym nie działo. Dobrze, doszło do następnej bitwy. Czerwoni się trochę za długo zostali, teraz muszą się ewakuować i przypłacą tym życie.
No, za długo pozostali na polu bitwy, niebiescy wręcz przyszli, odrodzili się i po, pozamiatali ich po prostu, no. Posprzątali teren. No,
Znowu wzięli co ich, ale w przeciwieństwie do, do wcześniejszej takich obrotu akcji, to teraz czerwoni mają aż dwa tysiące złota więcej przewagi, a wtedy to nawet pięćset może nie było.
właśnie widać, że czerwoni zabili ich i zabili dodatkowo wieżę, niebiescy natomiast zabili ich, no i nic nie zrobili. No teraz złapali tego Fiddlesticka w dżungli, ale punkt ten właśnie najważniejszy strategiczny został przejęty przez czerwonych, także nie mogą go ponownie zdobyć.
Przez dłuższą chwilę. Czerwoni mają teraz obydwa punkty. Ale czy im to pomoże przy tej bitwie? No chyba nie bardzo, bo Skarner zajął się duchami. Chyba w sumie i tak nic by nie mógł zrobić. Prawdopodobnie też by zginął.
Tutaj Skarner z...
Zresztą zrobił to teraz.
Uła. <laughs> Poświęcił się.
<laughs> Odrobił, od, odrobił swoje straty. Nic nie przegapił.
No, nafidował perfidnie. Ale powiem ci, że śmiesznie to wygląda, bo ktoś umiera non-stop i właśnie ta ilość graczy pozwala na to, że non-stop jest akcja. Jest albo cztery na cztery, albo jakieś takie małe potyczki pomiędzy nimi.
W sumie to mało jest tutaj małych potyczek, co przy takiej ilości ludzi powinno być cały czas, bo ciągle ktoś na siebie nachodzi. Dziwi mnie fakt, że od samego początku oni wszyscy, jedna i druga drużyna na dobrą sprawę chodzą w, no, w pięć czy w sześć, no to już różnie. I zaraz wygląda na to, że znowu będzie bitwa na środku, już Fiddlestick zajmuje pozycję. Natomiast na górze no prawie nigdy nikogo nie ma. To, co to jest, co też jest dziwne, bo tam już pająk czeka. No.
No dziwne, dziwnie, bardzo dziwnie grają. Może boją się, że ktoś właśnie zostanie złapany i to pozwoli właśnie na przepuszowanie no, pozostałą ilość osób. Ale znowu Fiddlestick wpada ładnie.
Yasuo wszystkich też tam podrzuca, Malphite też tam chyba ultimate'a zużył. Ale no... Kompozycja drużyny czerwonej zdecydowanie. Taric może stunować, Xin Zhao może się wbić, nabić kogoś na włócznie, przerzucić. Skarner może właśnie tą jedną osobę wyłączyć z pola gry. Kompozycja czerwonych, no w pełni oni wykorzystują ten potencjał ukryty. Tym bardziej, że za każdym razem, jak widzisz, Ultimate Fiddlesticka jest wykorzystywany na piątkę, nie? Przynajmniej na piątkę przeciwników.
W sumie to w ostatniej potyczce nie był na piątkę, znaczy od samego początku nie było na piątkę. Bo tam chyba trzy osoby, ale reszta doszła i stała też w tym. Przynajmniej tak to wyglądało.
No, teraz drużyna czerwonych tak się, się tak dziwnie wyszło, nie?
Ale
Wygrali teamfighta, dwóch poszło na górę, dwóch na dół i tak, no... No nie wiem, co mamy robić?
oni po prostu nie wiedzą, nie wiedzą, kiedy mają się cofnąć. Głównie o to chodzi. To już chyba, jak się nie mylę, trzeci raz było tak, że oni zabili całych, wszystkich niebieskich. Wszystkich niebieskich czerwoni zabili, a potem no zostali zbyt długo, oni się pojawili na nowo, wrócili i zabili czerwonych.
No, to jest właśnie taki błąd. O, a tej pociaja się rzuciła na tę biedną... Czy biedne <laughs> zwierzątko, czyli ten biedny skorpionek się <laughs> złożył.
Nie wiem, czy to było warte ultimate'a.
No myślę, że to był straszny waste. Biorąc pod uwagę, że tylko oni tak naprawdę posiadają tego Shena, który może zainicjować tą walkę, no... Myślę, że oni są bardzo zależni od tego Ultimate'a Malphite'a, zdecydowanie.
Bez wątpienia, bo tak to nie mają praktycznie jak powstrzymać czerwony.
No widzisz, znowu przeszli z dolnej linii, teraz na górną. Może słuchają nas.
Może się posłuchali, no właśnie.
<laughs> Znowu Fiddlestick, teraz jakoś tak, no, niefortunnie. Tutaj niemiłosierna wymiana pomiędzy ostrzy. Zostały tylko Ezreal i Talon. Ezreal niestety się też złoży. Talon próbuje uciekać jakąś tam dżunglą w dół. Może mu się uda, raczej na pewno mu się uda.
Z... Za dużo się działo, żeby to komentować na żywo. E, można teraz podsumować, co się wydarzyło przed chwilą. E, Fiddlestick był w złym miejscu, żeby uży użyć bezpiecznie ultimate'a, ale skoro już bitwa się zaczęła, to był zmuszony użyć ultimate'a i w momencie, gdy się teleportował, został natychmiastowo zaatakowany przez przeciwników i <laughs> niemalże już był martwy, gdy użył Zhonyi. Więc tym razem już niebiescy naprawili swój błąd, polegający na tym, że się na nim nie skupiali.
Mm, czy coś z tego będzie?
No.
Będzie.
I właśnie o takie ultimaty Malphite'a czekałem, nie? Że ta skała się rzuci na nich, podrzuci ich tym właśnie ciel, cielskem, tym kamienną skałą. Nie wiem, wyrwie ich, sprowadzi ich do ziemi prawie, że.
Nie, czerwoni po prostu popełnili <laughs> kolejny błąd, bo byli oddzieleni, połowa drużyny nawet tam nie była. Jeszcze chcieli Xinowi pomóc i, i ostatecznie, no niestety tak to wygląda zazwyczaj, że jak chce się komuś pomóc, to albo się ginie za niego, albo razem z nim. Czasami niestety trzeba być, że tak powiem, dupkiem i zostawić swojego sojusznika na pastwę i i zostawić jedną ofiarę zamiast zginąć razem z nim.
No tutaj ładny, że tak powiem, no... A, jednak go dorwało.
Udało się.
Urwało mu nogę. <laughs> Świetne ultimate Ezreala wręcz dokończyło Yasuo. Myślałem, że przeżyje, nie? Myślałem, że no, jakoś wykaraskał się z tego baita, jak to ująć. No ale niestety Ezreal dzisiaj nie jest <laughs> miłosierny. O, Taric tutaj widzę, że baituje. Udaje mi się zabić Paciaję. Tak przyszli koledzy i Taric chyba umrze jednak. <laughs> Znowu oddał klejnoty.
On coś chyba szuka, patrz, tak w ścianie leży. Może coś świecącego zauważ.
<laughs> Może ty klejnotów.
<laughs> Może coś tam się świeciło, no nie wiadomo.
<laughs> Ale zauważ,
To jeszcze chciałem wcześniej powiedzieć. No.
że ilość zabójstw jest... różni się tylko jedną. Jednym, tylko jednym.
Bo oni tak na przemian się zabijają.
Gold też jest, nie, nie jest aż taki, nie wiem, z, zmasakrowany wręcz, nie wiem, jakieś tam trzy K różnicy, czy też cztery niemiłosiernie.
Tak o...
Wszystko jest tak w tą i we w te.
Po prostu obydwie drużyny robią ten sam błąd. Zabiją całą przeciwną drużynę, a tak zazwyczaj jest, że jedni wyżynają drugich do, do pnia. Potem dają się tak pojedynczo złapać, bo nie cofnęli się, albo są oddzieleni, czy coś tam, coś tam.
Hmm.
Chyba będzie bitwa o punkt kontrolny.
O, przykro mi Talon.
Niebiescy się znowu rozdzielili.
<laughs> Myślę, że tutaj, no...
Nie wiem, czy Pacie dobrze robi.
czterech na pięciu to raczej nigdy już na tej późniejszej fazie gry to już jest koszmarny błąd. Tutaj ładne wbicie od Paciai, ale czy będzie dobry follow-up od drużyny niebieskiej? To ciężko powiedzieć.
W miarę był dobry, ale liczbowo wciąż ich było mało.
No tutaj Pruszków jeszcze próbuje walczyć, czy zabije Pokiego. No niestety nie. Ezreal nie jest aż taki chyba greedy, aby się rzucić. No Xin Zhao jeszcze próbuje dogonić tego Ezreala, nabić go na...
Nie da rady, tak Ezreal pewnie może się teleportować.
To, co chciałem wcześniej powiedzieć, moim zdaniem obydwie drużyny powinny zrobić coś takiego i wnioskując po wcześniejszym, pewnie tak zrobią, bo podsłuchują. <laughs> Zrobić coś takiego, że złapać jednego albo dwóch, dwie, jedną lub dwie osoby z przeciwnej drużyny, powiedzmy na dole, zabić linię lub dwie fale minionów.
Widziałeś te kamienne kół od Malphite'a, jak zabił Xina? <laughs>
Nie. Nie widziałem, niestety. Zabić dwie fale, powiedzmy, minionów i potem pójść na górę i zabrać pająka, mając przewagę dwóch graczy oraz puszującego się botomu.
No zdecydowanie powinni wypracować jakiś plan. Tym bardziej, że to już, już nie jest początkowa faza gry, ale taka już późniejsza, gdzie zabicie właśnie kogokolwiek no daje dużo. Tutaj ładnie zagrali.
Właśnie, zobacz, już, już prawie dwudziesta minuta, a wszyscy mają poziom od dziesiątego do dwunastego, można tak powiedzieć.
No Taric ma dwunasty, widzę, że przoduje. No jeszcze Echolunę.
Zobacz teraz, niebiescy wbiegają do przeciwnej dżungli w czwórkę. Dwóch, dwóch pozostałych sojuszników nie ma. I w tym momencie mogą zapłacić za to krwią, ale wygląda na to, że udało im się złapać czerwonych, którzy nie byli przygotowani. I czerwoni w tym momencie popełnili błąd mimo ryzyka niebieskich.
No, no, zdecydowanie. Ale tutaj widzimy małe pojedynki pomiędzy Twitchem a... O, ktoś ma D C. O! A, nie dobił Talon. Może Shen dobije. A, jeszcze pomógł mu Ezreal. No i chyba dorwią tego króla diabła, który jest Xinem. Tam jeszcze Talon próbuje <laughs> uciekać.
Króla diabła. <laughs>
<laughs> Jeszcze taka informacja, bo parę osób się pyta na Twitchu. Zapisy były na forum. Z tej listy będziemy losować właśnie osoby, które zagrają w kolejnych grach. Natomiast jeżeli będą jakieś braki, to właśnie weźmiemy z Twitcha te brakujące osoby, także kolejna fala zaproszeń dopiero w kolejnej grze. Tyle słowa parafialnych informacji.
Zważając na <laughs> parafialne informacje, zważając na e, ilość e, zaproszeń, które nie były akceptowane poprzednim razem, możliwe, że nowy, nowy gracz też będziemy zapraszać, bo pierwotny plan był taki, że do danej godziny nie zapraszamy, żeby było uczciwie po prostu, ale jak tyle osób było w grze albo nie zaakceptowało, to czemu nie w sumie?
No a postaramy się właśnie, aby nie było powtórek, w sensie zagrałeś grę, no to ustąp miejsce komuś innemu, wiadomo. Każdy chce spróbować swoich umiejętności.
Tak, żeby każdy raz mógł wygrać.
No, wiadomo o co chodzi.
Nie bądźmy tacy greedy. A tutaj ładne zagranie Yasuo i Xina. Ale czy to się skończy dla nich? Pomimo takiego fajnego zagrania, no zwycięsko wychodzi nadal drużyna niebieska. Jestem pod wrażeniem. No jeszcze ładny ultimate na Shena, co pozwala jeszcze dorwać dodatkowo Twitcha. Świetnie zagrali. No to jest problem właśnie z tym, no... Jakbym to nazwał główną siłą uderzeniową, czyli K K K, ponieważ chyba ma właśnie problemy jakieś. Mam nadzieję, że pozwoli mu serwer na ponowne połączenie. Być może być to oczywiście przyczyna od niego niezależna, czyli jego dostawca internetu, jak to przeważnie na forum ludzie płaczą. Ja mówię płaczą, to skarżą się. Znowu ładny ultimate Malphite'a jest pozamiatane. O, Fiora ładnie się rzuca. Zobaczymy, co zrobi Twitch. No, Król Diabla na przykład się teraz boi.
Nic nie może zrobić.
No teraz dopiero engage'uje Noxina, ale myślę, że to już za późno.
Niekoniecznie się boi, tylko postanowił z innej strony od wieży przyjść. Myślę, że czerwoni się już tak trochę poddali, bo właśnie z powodu e, patyczaka. Na środku mogliśmy zobaczyć zagrywkę e, miłości <laughs> Tarika do kamiennego Malphite'a.
<laughs>
Może coś świecącego tam zauważył, jakieś, jakieś kryształy, może nie wiem, jak, jakąś miedź, coś tam, co on tam lubi.
No, pod jego łuską, tam kamienną właśnie jakiś może diamencik albo coś i no... Wiadomo jakie to rzeczy. No i właśnie padł pierwszy pająk, jeżeli dobrze widzę. Dobrze jeszcze follow-upuje ten matchup. Wierzę,
To nie wątpię, w to nie wątpię.
czy z tych wszystkich właśnie inhibitorach już są zniszczone, także no zdecydowanie niebiescy myślę, że tutaj no wygrają. No niestety. Właśnie z przyczyny, że Fiddlesticka nie ma.
No cóż, to są siły wyższe, przynajmniej dla nas. Czerwoni chyba, czerwoni chyba jeszcze starają się odwrócić tego kota ogonem.
A bo...
Albo przynajmniej czerpać e, przyjemność z rozgrywki, bo nie oszukujmy się, z jednym graczem mniej, w szczególności takim potężnym jak Fiddlestick przy tej ich kompozycji będzie no, ciężko.
A...
No.
O, ale się złożył ten Skarner. Zero litości.
Jedynym plusem z jego poświęcenia było zużycie ultimate'a Malphite'a w powietrzu.
<laughs> Dla mnie to nie schodzącym bardem, ale dobrze. <laughs> Czy sprawdził krzaki? Ej chłopaki, tutaj jest wróg, uważajcie, nie? <laughs> Dla mnie niebiescy powinni zniszczyć ten inhibitor. Pozwolić właśnie tym super minionom, aby właśnie oblegały już tutaj twierdzę graczy czerwonych.
Myślę, że i bez tego się obejdą, mają dwóch tanków.
Ale tutaj Twitch ładnie zarżnął.
<laughs>
<laughs>
Szczerze mówiąc, to nie wpadło mi na myśl, że to zrobi.
W końcu Ultimate zwiększa zasięg, nie?
<laughs> Nie głupi pomysł. No tak, tak. Po prostu nie pomyślałem o tym. No, sprytne zagranie <laughs> i dosyć ciekawy rezultat.
Spójrz na Tarica, jaki twardy jest, tankuje i follow-up leci, ale czy to coś się stanie? No problem, bo Twitch jest obity i został tylko Yasuo, no. Podbił jeszcze Ezreala, ładnie wykończył, czy będzie jakiś tam follow-up? No jeszcze Twitch walczy, ale został zjedzony.
Z- Zauważ, jak, jakie obrażenia oni zadają. Kryty lecą od pięciuset w górę, jak Twitch wtedy sultował z bazy. Bodajże tam, nie wiem, to był, już nie pamiętam, chyba Ezreal? Chyba Ezreal, ale na trzy strzały zdjął. <laughs> I to były dosyć szybkie strzały, więc dużo, dużo z niego nie zostało, nie miał czasu nawet na reakcję.
No, to, to dla mnie osobiście byłby to szok, jak właśnie ze spawna nawala we mnie Twitch, nie? Pruje we mnie tak ostro, że prawie meltuje się instantowo. Nie wiem, topił masełko.
Ja bym prawdopodobnie przez... Ja bym prawdopodobnie przez pierwszy strzał czy dwa, bo w sumie, nie wiem, w przeciągu do półtora sekundy albo szybciej one by wystrzelone. Nie zorientowałbym się w ogóle, co, co się dzieje. Chyba że akurat bym się w, tym, w to miejsce patrzył.
Mhm.
No, no nie miał po prostu czasu na reakcję, już tak był po nim.
No, tutaj niebiescy raczej już zamykają grę, tutaj jeszcze Twitch jakiś... No może mieć problem, jeżeli zostanie... O.
Zniknął, on po prostu zniknął.
Zniknął.
<laughs> Pojawił się i zniknął ponownie, ale już tym razem na trwale zniknął.
Zdecydowanie duży plus dla drużyny czerwonej, która pomimo, że ktoś miał drop hacka, ujmijmy to drop hacka w cudzysłowiu, znaczy w cudzysłowie, bo taki <laughs> ho, ho, ho.
Truly.